No cześć, jestem Neken i w tym filmie miałem trochę pieniążków, więc chcę pracować w siedmiu pracach na raz. Zobaczę, jak będzie. Mam się teraz nazwać. Moja ikonka jest po prostu wyborna, co to jest? Jakiś owad, nie wiem. E, Jak się mogę nazwać? Stasiek trzynaście Pro. Nie mogę, to Pro. Stasiek Pro jestem od dzisiaj. Nie żeby co. Play settings, settings. O Jezu. Normalny full screen. O, działa. Mute? Nie, nie mutuję. Quit, back. E, bo bym włączył grę, dobra. Play. New game. Congratulations, new graduate. Now let's go get a job to pay that student loan. Jest? Jest, dobra. <laughs> Uh, this just in, everything is great. The sky is bluer than ever. The grass is fresher than ever. And eggs has never been cheaper. <laughs> Happiness is at all-time high. We are hiring data entry. Enter the data into an X sheet, sheet, sheet. <laughs> Nie wiem, jak to się czyta. Requirements, can operate Excel. Apply. O, praca. Siema. Nie mogę. Co mam zrobić? Type the data from the picture to the sheet. You can copy text from these documents and the files when you're done. Dobra. Data? O Jezu. A czekaj, co ja mam zrobić? Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Excel. Dobra. Okej. Untitled? O, jest. Ashley. Ashley. Hand. Hand. Ok. Ashley. Hand. Małpa email kropka com. Sales. Sales. Ok. Phone number. pięć, osiem, trzy, dziewięć. Kurna. osiem, cztery. Praca pod stresem to jest. W jakimś kołchozie. Dobra, dwa. D dwadzieścia trzy O P? Co? Nie. Lime, dobra, to. Lime, tot. Ok. Lime, lime, tot, tot. Małpa e-mail kropka com. Designer, dobra. Designer. I jak kurna nie wiadomo, jaki masz numer telefonu. Nie, zostaje puste. Big Wally the Whale? The fuck? No nie działa, nie wchodzi. The fuck? Co mam zrobić? Big Wally the Whale. Kurna, co ja Nie działa. A, a dobra. Wally Whale. Okej. Manager. jeden osiem trzy cztery zero jeden. Teraz e-mail. Dobra. Big Wally D z małej D Whale. Małpa cold mail. Zimny człowiek. Dobra.
Dudu? Co? Fuck? Marketing, dobra. Marketing. Phone number dwa pięć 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 pięć. Ok. A tamtego gościa to nie wiadomo, jaki ma. Dobra, nie dzwoń. Hmm. Jak mam się dowiedzieć, czekaj. D. Dup. Dupmana jeden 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 mapa. Coldmail kropka com. Dobra. I imię i nazwisko. D dwadzieścia trzy op. Nie, to nie jest. Dop. Do, do. Aha. A numer? Jak się numer dowiedzieć? Kurde. Save. Data picture. A. Lime trzy, trzy. Lime, lime. To jest numer, dobra. trzy, osiem, cztery, osiem, cztery, osiem. Dobra, poszło, elegancko. Shot. Nie działa. Kurde, wyłączę mi to. Send. Shit. No more jobs. A to tyle. Good job, here is your money. But you're still in debt. Batko, osiemset dolarów na minusie. Add to your debt. Oh no, more bills to pay. Food and rent are no joke. Sleep and you'll drown. Looks like you have to get another job. Get a second job. Dobra. Co jest? Gorące mamuśki. Wyłącz się. Burger. <laughs> Dobra. Hi, this is the guide for the file. Just open and start sorting. Message me when you're done. Okej. Aha, sort for... O, ja, no dobra, dobra. Mhm. Czyli co? Ty idziesz tu. Ty idziesz do różowego. A ty idziesz do tego. Teraz... Źle czy dobrze? Nie wiem w sumie. To idziesz do tego. Word idzie do tego. I X idzie do tego. Sword idzie do tego. To idzie do, do, do tego. Ta kartka idzie do czerwonego. To jeszcze? Dobra, tak. Teraz ty, ty, ty idziesz tutaj i obrazki idą tu. No i super, done. Łatwiej, łatwo poszło. Co ci? No i I'm done. Zrobiłem to. Co mam zrobić? Jest zrobione wszystko. You're done. You're done, brother. <laughs> You did it, thanks. <laughs> Cudowne jest. Dobra. Add another set of data into, into dobra. Pictures. Dobra. Robimy to, robimy. O matko. Czemu to jest suka?
S- Oficer. Oficer. Number cztery to to to. E-mail. Matra Hayati. Nie wiem, co to za jakiś e-mail kropka com. Dobra. Mitra Hayati pewnie. Ta, okej. Aku suka. <laughs> Aku suka jambu. Cold mail. Dobra. Com. Stylist. I numer. Number. sześć pięć dziewięć dwa. Accountant. Ok. Engineer. Akurat zrobię wszystko. osiem osiem. Aha. A nie, to com będzie. Czy nie? Nie wiem w sumie. Co? Nikach? Mało, co? Mało nikach? Ngak, mało nikach, trzy trzy małpa. Będzie e-mail kropka com. Nie, może coldmail kropka com. Nie, nie działa. To może xxx kropka com. Nie, <laughs> jednak nie zadziałało. Dobra. Sukajamu. I teraz tą trójkę nie wiem. Muszę jakoś zlokalizować. Sorting. Co to? To jest to. Ale z jaką odszyfrować numer telefonu? osiem osiem. Nie. <laughs> To nie tak łatwo jest. trzy osiem osiem. Nie, a może osiem osiem trzy? Nie. Kurde, trudno się wy... Dobra. Laosin. Laosin mapa, e-mail. Com. To mi nie wchodzi. Ja nie wiem, jaki to e-mail jest. No ja mam wiedzieć. To jest numer dziewięć pięć cztery pięć dwa. To jest osiem osiem. Tylko jak mam się dowiedzieć? Laosina? No i teraz mi zostały dwie rzeczy. N. Mało nikach. trzy X została. Ja nie wiem, co będzie. E-mail? Nie wiem, com. Nie, te same domeny są. Sorting. Nie, co się nie dowiem. Mordo. Problem mam. Just send me the file when you're done. Gnoj, dobra. A, bo to jest fotka jakaś. Dobra. Na kartce. Aha, to same ósemki. Teraz... Jaka? Kmol? O matko, jakie nazwy. Dobra. Send. To. Kurna. Cicho. Gdzie ja mam to? Save. Dobra, shit.
Wrzucam. Good job. Dobra. Nice, take your pay. tysiąc trzysta jestem? More and more bills. Dobra, trzecią pracę trzeba znaleźć. Znów gorące mamuśki. Take a sip and relax. Kalas. Kurde, chcę dom kupić. Looking for a typist. Help type my story. Dobra. Napisał. Good day. I have a story needs typing. Simply open. Wizard and start typing. Send me file when you're done. Ha. Tam po prostu. The fox struggled to sleep in the kurde, night, for it lives too early. So one day he spoke to the sun. Oh, uh, almighty sun, why don't kurde, why don't you sleep sooner? That that didn't be unfair for the moon. But you work harder than her. How so? You sh shine alone when there are clouds. Kurde. Awantura jakaś. Above. When the world is wide awake. While she shines with the help of millions of stars. Mhm. The sky is clear when the world is asleep. You think that's fair? Dobra. After that, the fox sle slept like never before. World was like never before. Matko, jaka historia. Save. Dobra. Siema. More files for you to sort. Dobra. Sortujemy to. And you're done. Sort file. Dobra. Mm, teraz to idzie do tego. Mm. Pictures idzie do tego. X idzie do tego. Tekst idzie do czerwonego. To idzie do tego. To idzie do cyjanu. Teraz idzie to tu. Czerwone. Różowe do różowego. Okay. Idzie do czerwonego. No i to już tyle? Okej. Szybko poszło całkiem. Nie, nie zapisałem to. Coś mi. Done. Majster. <laughs> Don Majster. <laughs> Ciekawe, czy można go zwyzywać. Hello another day, another data needs centering. O matko.
Dobra, Excel. Jest to? Jest to. O, ja Chińczyk. Cheng. Z. Z. Cheng Z zero osiem cztery dwa małpa e-mail kropka com. Marketing. Dobra. Same... Aha, okej, dobra, jak zadziała. Kaki Saya. Co za imię jest? Kaki Saya Dua. Mek... <laughs> Czemu? Dobra. No i taki wiak jest numer. Nabu Nani. Co to jest za imię? Nabu Nani. Jakaś awantura jest tam. Coś źle, żebym napisał. Na Bu. Bu. Dobra. Nam zeru. Zjatun. Co to jest? Zjatun na zeru. Sales. Na pięć, trzy, osiem, zero, jeden. Dobra. osiem, pięć. No tak, nie dowiem się. Dobra. Tamten. Akuntant. osiem, pięć, siedem, siedem, pięć, osiem, pięć. A tamten? siedem, pięć, dwa, trzy, osiem. Jak chcesz do niego zadzwonić, jak chłop ma tylko trzy literki? trzy, trzy, trzy. Szatanista odwrócony. Dobra. Pozamykaj mnie to. Shit. Dobra. Jeszcze więcej. You got into an accident and you're not insured, but thankfully you can still work. O matko, pie, cztery prace. Flamingi, just in, president et al. The world. Kurde. Flaming, ale fajne. Jak go kupić? Go to the pool. Nuklear, co? Nuklearów mam iść. Co tam zrobić z tym? Wypieprzę zaraz to. A dobra. Hello, Sergey. Keep watching on the nuke. When it blinks, deactivate it. If you mess up, we all die. <laughs> Co? Okej. Soldier. What are you doing? Keep watch. Ok. The nuke, keep a watch. Okay, brother. Stop texting and pay attention to me. I L. <laughs> Przestań pisać mi. <laughs> Greetings, got another wisdom for your type. O matko, znowu mam pisać. Kurde. Żem teraz się opędzlował. Equal length length for angles ninety degree kropka. A perfect square the that's what I like. Z dużej like anything else don't belong in my world.
Anything else needs to be destroyed. Square. That's all there. W ogóle co ja piszę? Ja, ja nie rozumiem po prostu. Symphony. Stars. Smallest of. Ciekawe, kiedy tą bombę będę musiał nuklearną wziąć, zaaktywować. Square. Square. It shall be a perfect world where order rules from concept... Con co? Conception. Rigid and unchanging. Dobra. Czemu pieprzony ten monitor? There will be no more wars, no more con conflict, no more death. When everyone is a square. Dobra. O matko. Co ja napisałem? Ja nie rozumiem. Dobra. Dobra. Sort, sort. Ciekawe, kiedy się zmieni... A nie, zmieniła się chyba kolejność. E, kurna, bomba. Y, czerwone. Okej. <laughs> Okay. Czyli to idzie tu. I to idzie do czerwonego. I to idzie do tego. I to idzie do czerwonego. Czerwony, czerwony, tak. Tak. Mm, a no właśnie to już kurna kolory podmienili. It's done, bro. Okej. Do Roberta. Matko. Scary, send me, co? Send me file is done. You have heard about that I stuff? Ja bo tu mam... Nie widzę nic. Matko, to Araba mam jakiegoś. Umar ibn Amfi. Umarle. Umar Nabi. Fi. Fuck. Myślałem, że ta bomba nuklearna się odpala. Nam fi mapa e-mail kropka com. Kurde. Umair R Mar. Dobra, później się zrobi. Oficer. dwa, trzy, osiem, dziewięć. Dobra. Dana Daru. Dana Daru mapa e-mail kropka com. Kiwie. osiem, trzy, osiem, cztery. O kurde, żem dobra. Dobra. <laughs> Jak działa, to działa. Kury, kury. Menadżer. cztery, siedem, dwa, dziewięć, zero, jeden.
Kury są good. Com. Tano. Tano. Tani. Czy no? O Jezu, co znowu? Aha, czy po prostu Tano Tani pewnie. A nie, dobra. Poszło już, okej. Tano Tani cztery osiem dwa hotmail kropka com. Receptionist. cztery dziewięć dwa jeden cztery. Roll, teraz wie. Ta rola jest w tym całym kołchodzie. Bomba. E, bomba nuklearna. Delta. Pyk, pyk. Dobra. Jest dobrze. Weź mi to wypieprz. A jak to jest? Umair. Aj. Nam fi. Mapa email kropka com. Dobra. To jest specialist. Aha, czy to jest rola specjalista? Okej. Okay. Shit. No more jobs. Fine, your pay. pięć tysięcy, but you're still in debt. Five jobs isn't that bad, not like you have a choice. Dobra. W tym momencie zakończę odcinek z tej gry. Jest dwadzieścia minut i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć.